Hej, tu Sylwia, witajcie na kanale Redmylips Art. Zapraszam Was dzisiaj na odcinek, w którym opowiem Wam o trendach i tendencjach w makijażu ślubnym na dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Branża ślubna jest bardzo prężna, ale też te tendencje, trendy zmieniają się na przestrzeni lat. Może one nie są tak szybko zmieniającymi się trendami jak trendy, wiecie, na TikToku. Niemniej jednak makijaże ślubne sprzed dziesięciu czy piętnastu lat wyglądają zupełnie inaczej niż teraz, więc pokażę Wam dzisiaj te zmiany, na co warto zwracać uwagę, jak te makijaże teraz wyglądają i co jest najbardziej na czasie. Jeżeli interesuje Was taka tematyka, to zostawcie mi kciuka do góry i zapraszam do oglądania. Zacznijmy od kilku takich fundamentalnych informacji, czym jest w ogóle makijaż ślubny. Jest to makijaż, który jest tak naprawdę połączeniem makijażu, uwaga, dziennego, wieczorowego i fotograficznego. Trudne zadanie, wiem, ale on właśnie jest takim makijażem, który z jednej strony ma podkreślać nasze naturalne piękno, a nie je zakrywać. Z drugiej strony powinien być bardzo trwałym makijażem, który świetnie prezentuje się również w wieczorowym świetle, no i przede wszystkim na zdjęciach, tak żebyśmy um, podczas um, takiego wydarzenia mieli piękną pamiątkę, na którym na której wyglądamy po prostu idealnie, więc makijaż ślubny jest połączeniem kilku różnych gatunków makijażu. Taki makijaż koniecznie musi być bardzo trwały i wodoodporny, ale powinien też dobrze zgrywać się i z naszą urodą, z naszym typem kolorystycznym, jak i z resztą stylizacji, czyli włosami, fryzurą, dodatkami, biżuterią, kwiatami i tak dalej. Natomiast bardzo ważny element to to, żeby on pasował również do nas, do naszej osobowości, bo inaczej będzie pomalowana osoba, która jest wyrazista, charakterna i na co dzień maluje się wyraziście i kolorowo i, i robi mocne makijaże, a inaczej będzie pomalowana osoba, która na co dzień nie maluje się wcale albo w bardzo, bardzo delikatny, minimalny sposób. Także miejcie z tyłu głowy tą myśl, że to są takie ogólne tendencje, ale każdy makijaż powinien być dopasowany przede wszystkim do nas. W makijażu cery przede wszystkim stawiamy na naturalny, delikatny i lekko rozświetlony efekt. Tutaj mocno zmieniło się to na przestrzeni lat, bo te dziesięć, piętnaście, dwadzieścia lat temu makijaż cery był raczej wyrazisty, raczej ciężki, mocno kryjący, mocno zmatowiony, żeby był on bardzo, bardzo trwały. Teraz jednak idziemy w kierunku troszeczkę lżejszych formuł, bardziej nawilżających, e, subtelnie rozświetlających. Staramy się, aby ta skóra była promienna, aby ona nas odmładzała, a nie dodawała lat. I oczywiście będziemy dobierać te formuły w zależności od rodzaju skóry, bo inaczej będziemy malować cerę suchą, a inaczej tłustą, ale nawet przy tłustej szukamy takiego balansu, żeby skóra wyglądała jak najbardziej naturalnie. I mimo tych mm, tendencji mm, świetlistych, rozświetlających, nawilżających, nie rezygnujemy z pudru. Puder utrwalający jest absolutną podstawą I nawet technika bakingu wciąż w makijażu ślubnym ma miejsce, więc jeżeli Wasza wizażystka nakłada Wam dużą ilość pudru w którymś momencie makijażu, nie bójcie się, ona wie, co robi. Kwestią jest dobranie odpowiedniego pudru czy odpowiednich pudrów, połączenie ich w taki sposób, żeby ta całość wyglądała tak jak trzeba. Konturowanie twarzy jest wciąż bardzo, bardzo na czasie, natomiast teraz stawiamy bardziej na efekt soft contour, taki troszeczkę efekt airbrusha, żeby te konturowanie nie było widoczne na pierwszy rzut oka. One ma podkreślać nasze kształty naszej twarzy, sprawiać, że twarz nie jest płaska, ale szukamy takiego balansu, aby wyglądało to wszystko właśnie troszeczkę jak zrobione aerografem, yy, czyli jest ten kontur miękki, on nie jest ciemny, nie jest mocno odcięty, on jest taki wtopiony w naszą skórę, więc konturowanie jak najbardziej tak, ono świetnie sprawdza się w makijażu wieczorowym i fotograficznym, bo nie jesteśmy płascy na tych zdjęciach, natomiast jest on zdecydowanie bardziej miękki, pięknie wyblendowany i na to stawiamy. Tak jak we wszystkich innych trendach i we wszystkich innych stylach, tak również w makijażu ślubnym stawiamy na róż. On dodaje nam świeżości, promienności, młodzieńczości i tutaj przede wszystkim na czasie są wszelkiego rodzaju jasne pastelowe kolory. Przede wszystkim subtelna brzoskwinia i baby pink. Tego typu odcienie będą dodawały nam takiego dziewczęcego uroku, świeżości i będą ładnie zgrywały się z dosyć jasną, subtelną stylizacją ślubną, więc nawet jeżeli jesteśmy troszeczkę y, cieplejszymi typami urodowymi, wiele takich baby pinków będzie nam fajnie pasować, bo niektóre z tych formuł dopasowują się dzięki P H do naszego kolorytu cery. Bez względu na to, czy wybierzemy chłodniejszy róż, czy cieplejszy róż, czy brzoskwinie, w większości przypadków będziemy stawiać właśnie na takie subtelne pastele, te takie mocne, ciemne, wyraziste, koralowe róże raczej nie są na czasie w kwestii makijażu ślubnego. Rozświetlacz również jest bardzo mile widzianym elementem w makijażu ślubnym. Tutaj stawiamy przede wszystkim na rozświetlacze suche, ponieważ te kremowe mogą nam pogorszyć trwałość makijażu, mogą nam się do niego kleić włosy, może on trochę nam makijaż rozpuścić, a my stawiamy na trwałość, więc jak najbardziej te suche formuły, ale takie, które wyglądają lekko, które są delikatne, przede wszystkim formuły dobrze zmielone i wypiekane będą prezentowały się fantastycznie. Warto również pamiętać o rozświetlaniu dekoltu. Jeżeli jest on odkryty, to fajnie jest używać rozświetlaczy wtedy również i kremowych, i suchych do podkreślenia um, tutaj kości obojczyków i całego dekoltu czy ramion, żeby ładnie to wszystko zgrywało się z naszą skórą. Yy, I bardzo również na czasie jest takie lekkie opalanie makijażem naszego dekoltu, czyli wybieranie na przykład delikatnie ciemniejszych rozświetlaczy aby dodać troszeczkę takiego żywszego koloru do naszej skóry. Rezygnujemy natomiast z takich bardzo mocno mokrych efektów na dekolcie. Wiem, że na wielu zdjęciach, na przykład na Instagramie u wizażystek widujemy takie efekty, ale to nie jest ani praktyczne, ani też nie zgrywa się dobrze z makijażem skóry, a to powinno wszystko tworzyć taką ładną jedność, więc takie bardzo, bardzo mokre efekty nie do końca, ale takie, wiecie, subtelne, zdrowe rozświetlenie jak najbardziej tak. Makijaż brwi to jest coś, co dosyć mocno się zmieniło na przestrzeni lat. Kiedyś były one bardzo ostro wyrysowane, wyraziste, przyciemnione. Teraz wciąż chcemy mieć ładny, wyrazisty rysunek tych brwi, ale jednak, żeby one dawały mimo wszystko taki bardziej miękki efekt, więc stawiamy na troszeczkę jaśniejsze kolory, na to, żeby jednak gdzieś tam w tych brwiach były prześwity naszej naturalnej skóry. Bardzo fajnie sprawdzają się tutaj cienie do brwi, pisaki, które dadzą nam taki trochę bardziej naturalny efekt. Mile widziane są również takie lekko, mocniej wyczesane włoski, niekoniecznie postawione pionowo, ale takie, żeby one się ładnie układały i tworzyły nam piękny rysunek i piękny kształt brwi. Także rezygnujemy z mocnych, ciemnych, wyrazistych, ostrych pomad do brwi, a stawiamy na miękkość, ale wyrazistość jednocześnie. W makijażu oczu króluje zdecydowanie efekt soft glam, czyli lekkiego przydymienia połączonego z rozświetleniem. Najmodniejszymi kolorami w makijażu ślubnym w zasadzie wciąż są subtelne róże, beże, brązy, brzoskwinie, czyli takie kolory bezpieczne, które nas rozświetlają, ale jednocześnie podkreślają naszą urodę. To, co jest istotne w tych kolorach, to oczywiście to, żeby dobrać je do naszego typu urody, do naszej stylizacji i raczej wybieramy te tonacje bardziej zgaszone, które nie będą wybijać się na pierwszy plan. Jeżeli mamy taką potrzebę, żeby nasz makijaż ślubny podkreślał nasz charakter, jakby jak najbardziej rozumiem i zdarzają się takie przypadki, że ktoś będzie chciał jakiś wyrazisty kolor w makijażu ślubnym. Niemniej pamiętajcie, że jest to pamiątka na całe wasze życie, więc fajnie, żeby ten makijaż podkreślał wasze naturalne piękno. Ja sama w swoim jakby dorobku mam makijaż ślubny w czerwieniach. <laughs> Robiłam jednej z moich klientek, ale to była klientka, klientka, która wyszła w trampkach, słuchajcie, w białej sukni i w trampkach, więc jak ktoś ma potrzebę podkreślenia swojej urody charakternym makijażem, jak najbardziej spoko. Ale jeżeli chcemy być na czasie, chcemy, żeby ten makijaż pięknie podkreślał naszą urodę, niekoniecznie wychodził na pierwszy plan, to właśnie stawiamy na takie subtelne, zgaszone i neutralne kolory. Jeśli chodzi o formuły, tutaj tak naprawdę na czasie są zarówno maty, jak i satyny, subtelne perły, jak i błyski i takie bardzo delikatne, zmielone brokaty. Tak naprawdę to zależy od tego, jaki efekt chcemy uzyskać, bo i efekt takiej tafli na powiece będzie na czasie, Ale bardzo, bardzo na czasie jest efekt właśnie takiego, takiego miękkiego, satynowego blasku, który, wiecie, nie będzie właśnie wychodził na pierwszy plan, nie będzie dominował, tylko subtelnie, miękko podkreślał naszą urodę i nasze spojrzenie. Jeśli jesteśmy srokami, jak najbardziej możemy postawić na jakieś mieniące się iskrzące pigmenty, a jeżeli lubimy klasykę, matowe makijaże też jak najbardziej spoko. Natomiast to, co się zmieniło, to to, w jaki sposób gradientujemy ten makijaż oka. Kiedyś, dziesięć piętnaście lat temu, stawialiśmy na takie klasyczne cieniowanie oka, gdzie zewnętrzny kącik był najciemniejszym punktem, gdzie on był taki mocno pogłębiany kolorem ciemniejszym i taki mocno pogłębiony, żeby ten gradient był taki wyrazisty i przydymiony. Natomiast teraz znacznie częściej widujemy taki efekt, gdzie najciemniejszym punktem makijażu są, są rzęsy bądź ewentualnie kreska. Także ten gradient troszeczkę zmienił swoje położenie. Wciąż szukamy tego ciemnego punktu w makijażu, bo on dodaje nam wyrazistości, ale teraz najczęściej są to właśnie rzęsy i ewentualna kreska. Jeżeli chodzi o cieniowanie, ono często kończy się na takim odcieniu przejściowym, takim średnim, że nie dochodzimy nawet do dokładania takiego najciemniejszego brązu. Przykład. Mam tutaj paletkę, którą w ogóle bardzo lubię w makijażach ślubnych. Dzisiaj również mam ją na oczach i w standardowym takim makijażu, jakbyśmy, nie wiem, robili te dziesięć piętnaście lat temu, to użylibyśmy zarówno odcienia jasnego, przejściowych kolorów, jak i pogłębiali tymi najciemniejszymi. Teraz bardzo często te makijaże, nie zawsze oczywiście, ale bardzo często te makijaże ślubne kończą się na tych cieniach przejściowych. I najciemniejszym punktem właśnie jest na przykład subtelna kreska albo rzęsy, ale już nie pogłębiamy tak mocno tego kącika i nie robimy aż takiego mocnego gradientu. Chcemy tylko podkreślić delikatnie oko, wydobyć je z naszej twarzy, a niekoniecznie aż tak mocno konturować. Jeśli mówimy już o tej wspomnianej kresce, to jest ona zazwyczaj miękka, delikatna, cienka, często delikatnie roztarta i coraz rzadziej sięgamy w kresce po czerń. Chcemy, aby ten makijaż był miękki, subtelny, aby delikatnie podkreślał naszą urodę, więc znacznie częściej sięgamy już po brązowe, ciemnobrązowe bądź średniobrązowe kreski. Bardzo często też robimy tą kreskę na przykład cieniem do powiek, tak aby efekt był bardziej miękki, leciutko rozdymiony. E, takie grube, czarne, wyraziste kreski eyelinerem raczej już nie są spotykane. Jeżeli są, no to na przykład w takim, wiecie, klasycznym makijażu z samą kreską. Jeżeli ta kreska jest czarna, bo czerń jak najbardziej wciąż jest ok, to zwykle jest ona albo cieniutka, albo delikatnie roztarta. Myślę, że moja kreska dzisiaj jest bardzo dobrym tego przykładem, czyli brązowa, delikatnie zmiękczona i właśnie taka nie za gruba, niezbyt dominująca. Jeśli chodzi o rzęsy, tutaj jak najbardziej na czasie jest podkreślanie ich dodatkowymi kępkami. Wydaje mi się, że coraz rzadziej spotykamy już y, takie rzęsy przedłużane jeden do jednego, czy tam pięć do jednego, czy dziesięć do jednego.
ponieważ one w makijażu ślubnym dodają nam trochę takiej ciężkości. Jeżeli oczywiście chcecie zrobić sobie przed ślubem takie rzęsy, żeby później mieć jeszcze na podróż poślubną i jeszcze na jakiś czas te rzęsy, jak najbardziej spoko. Natomiast jeżeli chcecie jednorazowo mieć efekt gęstszych, bardziej puszystych rzęs, bardziej wyrazistych, zdecydowanie bardziej polecam skorzystanie z usługi wizażystki i doklejenie sobie kępek, które fajnie nam oko podkreślą i wykonturują w taki sposób, aby jak najlepiej podkreślić kształt. Niestety takie rzęsy kilka do jednego nie do końca to robią, ponieważ takie rzęsy przyklejamy do naszych rzęs i one nam naturalnie opadają, więc często te oko przy tych takich doczepianych rzęsach będzie trochę dawało efekt zmęczonych, e, przymrużonych, ponieważ jakiś taki, wiecie, tyci milimetr naszego oka jest przysłonięty tymi rzęsami, więc efekt jest trochę cięższy. Jeżeli chcemy oko nasze powiększyć, otworzyć czy wydłużyć, to zdecydowanie fajniej sprawdzą się kępki i tutaj właśnie przede wszystkim rządzą kępki. Pasek rzęs też często daje trochę zbyt em, taki mocny i ciężki efekt. E, no i jest, kępki są po prostu wygodniejsze, bo nawet jakby nam się któraś odkleiła, to nie będzie tego widać, a jednak przy pasku rzęs musimy pilnować tego, żeby nigdzie nam się nic nie odkleiło. I tymi rzęsami, kępkami będziemy przede wszystkim e, wyraźnie konturować nasze spojrzenie, więc jeżeli chcemy, żeby one było bardziej otwarte, tak układamy kępki różnymi długościami, żeby ten efekt stworzyć, ale najbardziej modne jest teraz takie lekkie wydłużanie oka, więc będziemy też uzyskiwać ten efekt, doklejając kępki w odpowiednich długościach, w odpowiednim miejscu, żeby mieć taki subtelnie wydłużony efekt. No i właśnie ten, te wydłużanie oka to też jest jeden z takich elementów bardzo na czasie. Kiedyś stawialiśmy przede wszystkim na powiększenie oka, na właśnie taką głębię, takie wiecie, duże, głębokie oczy. Teraz ten efekt jest bardziej miękki, trochę bardziej płaski, przez to, że właśnie nie mamy tego gradientu takiego mocnego, ale stawiamy na subtelne wydłużanie oka, na takie lekkie kocie spojrzenie. Właśnie dzięki miękkości tych cieni, dzięki subtelnej kresce, no i właśnie dzięki rzęsom. W kwestii ust natomiast królują przede wszystkim kolory naturalne, bezpieczne, takie jak róż wszelkiego rodzaju nudziaki, jaśniutkie brązy, zgaszone róże czy brzoskwinie. Przede wszystkim to, co się zmieniło, to wykończenie, bo kiedyś bardzo popularne były przez pewien czas pomadki matowe, bo one się dobrze trzymały, nie trzeba było uważać na kontur, natomiast no, dawały one taki trochę płaski i suchy efekt. Teraz stawiamy raczej na wykończenia kremowe, często dodatkiem błyszczyku i to, co gwarantuje nam taką trwałość w tym makijażu, to przede wszystkim konturówka. I ona może być w kolorze naszej pomadki, albo może być subtelnie jaśniejsza, bo efekt delikatnego gradientu, takiego ombre, również jest bardzo, bardzo na czasie. To nie musi być mocny kontrast, to może być delikatna różnica, tak jak na przykład dzisiaj u mnie. Konturówka jest troszeczkę ciemniejsza i chłodniejsza niż wypełnienie ust i na takie efekty właśnie czekamy, bo one dają nam tą głębię, że usta nie są płaskie, dają nam trwałość, ale też sprawiają wrażenie, że usta właśnie wydają się takie mm, troszeczkę powiększone i taki subtelny efekt powiększenia wciąż jest również bardzo na czasie, także wybierzcie sobie takie kolory, jak lubicie i możecie stworzyć bardzo subtelny efekt gradientu, który będzie pięknie prezentować się na zdjęciach. Jeśli natomiast chcielibyśmy makijażem trochę bardziej podkreślić charakterność naszej osobowości, to usta wciąż są świetnym elementem, ponieważ y, usta w ciemniejszych kolorach również są bardzo na czasie, wybierane zdecydowanie rzadziej niż te nudziakowe, ale też nie bójmy się odważyć na te bardziej wyraziste usta. Tutaj przede wszystkim e, klasyczna czerwień, bordo, malina, wiśnia, subtelne, troszeczkę ciemniejsze brązy, bardzo, bardzo na czasie, więc jeżeli chcielibyście, aby ten makijaż jednak reprezentował Wasz charakter, to usta są takim bardzo, bardzo trafnym elementem, ponieważ klasyczna czerwień czy bordo wciąż będzie się pięknie komponować z delikatnym makijażem cery, subtelnym okiem, białą suknią, więc jest to taki taki bezpieczny, ale charakterny element. Ja swój ślub mam już za sobą wiele, wiele lat temu, natomiast gdybym miała go brać teraz, w tym czasie, to przypuszczam, że właśnie takie klasyczne czerwone usta byłyby czymś, na co bym postawiła. Stawiałabym raczej na subtelne, delikatne oko, może delikatne kępki e, i właśnie coś wyrazistego na ustach, bo jest to coś, w czym ja się czuję jak milion dolarów i nie chciałabym z tego rezygnować w dniu ślubu. Także wszystkie panny młode, palec do budki, dawajcie mi znać, czy dzisiejszy odcinek był dla Was przydatny, a jeżeli macie już wasz ślub za sobą albo nie planujecie w ogóle brać ślubu, to powiedzcie mi, co myślicie o właśnie tych tendencjach na ma- makijażu ślubnym. Czy waszym zdaniem wtedy, te dziesięć piętnaście lat temu, był on fajniejszy, lepszy, czy właśnie idziemy w dobrym kierunku w tym makijażu ślubnym? Jestem ciekawa waszych opinii i dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Trzymajcie się, do następnego. Pa, pa!